Wszystkim. No, to kolejny, a dokładnie drugi odcinek z głosem. Ale trzeci chyba z Msp telefonem, czy coś tam oczami telefonu. Już sama nie pamiętam, już długo tego nie nagrywam. I jeden rysunek jest na Msp, mój własny, nawet mam dowód. Tylko trochę pogniecione, przepraszam. Tak, sama zrobiłam tego pieska takiego. To dla emotikonki był. Tak, jak mnie oglądasz, emotikonka, czyli Wika, to tak, ten piesek był dla ciebie. Miałam go wstawić, ale Msp coś tam nie zaliczyło. I tak on wygląda właśnie. To właśnie dla ciebie. Mam jeszcze dwa rysunki dla ciebie. I jeszcze Mario. Mario, jeszcze on jest dla ciebie. I jeszcze wstawiłam na Movie Supply Loda. Tak sama go też zrobiłam. No jak widzicie, sama. No i to dla ciebie te trzy rysunki. I teraz chciałabym podziękować za prezenty. Dużo osób mi dało. Niedawno mogłabym nawet zrobić wtedy mega prezenty, ale jest za późno, bo jestem taka ciekawska i otwieram od razu prezenty. <clears throat> No i dobra, pozdrawiam Ciamcia i dziękuję za krzesło. Dziękuję Teczówka 2015 i dziękuję za spodnie. Były w artbooku i mi je dałaś i dziękuję. <clears throat> Pozdrawiam Laura Nike. Nie wiem, jak to się mówi. <clears throat> Przepraszam. Dziękuję za unika, czyli taką spódniczkę z rajstopami, czy coś takiego. Dalej pozdrawiam. Mówię Starka 2017. Dziękuję za taką ładną bluzeczkę. Bardzo. I patrzcie na moją listę. Mam tylko, tutaj mam jeden komplet. <clears throat> Tu mam no, z tą spódniczką. Tutaj te buty mi zostały do żółtego. Strój to jest jeden, no osobny. I tutaj jeszcze spodnie i te włosy, więc, a patrzcie, a ja miałam 12 rzeczy, a teraz mam tak mało. I okej, dalej. Pozdrawiam Kitty Cat 888 i dziękuję za sukieneczkę z listy, bardzo ładna i dziękuję. Pozdrawiam Natalia R. LOL. Dziękuję za następną rzecz z listy, taką sukienkę do Doli. I teraz dziękuję Ingusia 09 i dziękuję za buty Z listy. I teraz najbardziej dziękuję. Ruda dziewczyna i dwa wykrzykniki i dziękuję za unikat, za syrenkę. Tak, to właśnie ona. Dziękuję Ci bardzo. I teraz pozdrawiam ekstra Natalka i dziękuję za namiot. Już mam takie dwa. I okej. <clears throat> Chociaż sobie słuchałam piosenki. Okej. Pozdrawiam Lolo Klaudia 12 i to ostatnia rzecz. Za taką ładną sukienkę widziałam na odcinku, jak mi ją dawałaś, ale okej. Czy ten, mówiłaś coś tam w odcinku, ale nieważne. Tak, to jest właśnie emotikonka. Pozdrawiam Cię. A do końca, znaczy bardziej to poza Wiktorię, emotikonka 000 i tak zrobiłam dla Ciebie właśnie te rysunki. Czekajcie, może jest dostępna, bo mi się tutaj wszyscy nie mieszczą znajomi i może jest, ale nie sądzę. No właśnie, nie ma. <clears throat> Tak, jeszcze 3 dni i jadę. No, smutne trochę, okej. <laughs> Okej. I teraz chciałabym Wam coś powiedzieć. Okej, wchodzimy najpierw na Google. Bloger, blogger. Nie wiem, jak to się czyta, okej, nieważne. I mam 60 wyświetleń, mam mówię starym życiem. I tak, mam wyświetleń 60 i 12. A, i chyba niektórych interesowało mój stary blog. On się nazywa Awataria, takie serce, naszym życiem. I znów dwa serce i tak on tak wyglądał właśnie. Już Wam pokazuję, tak on wyglądał. I napisałam posta, że już nie będę tutaj nic robić, bo mam nowego bloga, ale o, mówię serwer. Tutaj jest koniec bloga. <clears throat> I tutaj mam jeszcze takie bla bla bla. I tak, i mój teraz blog jest taki. Okej, robiłam ostatni mój blog, znaczy o post. To jest o SpongeBobie na niemieckim MSP. I teraz mi się reklama włączyła oczywiście, ale okej. Kolejny to jest tak. Później, że są za drogie. No jak to powiedzieć, za drogie <clears throat> VIPy teraz, patrzcie. 215 zł i 25 groszy, nie? Oni po prostu oszaleli już z tymi cenami. VIP na rok 123 zł. Nie, mi się to nie podoba. Na serio, mi się to nie podoba. Okej, może się przebierzemy. Ubrałam się dzisiaj na biało, ale buciki tylko takie no, jasno-różowe, bo nie miałam Białych butów. Możecie mi dać, jak macie. Okej, teraz ubierzemy sobie tą sukieneczkę, co mi dała, tą. Okej. <clears throat> Dalej. Nie, tutaj przecież spodni nie. Może mam jakieś niebieskie buty? Może te? Nie, a może te. Dobra, niech będą te. Elegancko. <laughs> Nie, no żartuję, to nie jest. I tak dostałam nowe włosy. Znaczy zamieniłam się. Mam teraz dwie takie same pary, tylko że inny kolor. I teraz mi się w ogóle większa. Mam 3 strony bluzek, jak widzicie. Niedługo będą 4, ale to jeszcze trochę potrwa. Spodni to mam dwie, ale jeszcze trochę, jak widzicie, to jeszcze troszeczkę. I buty to chyba będą najszybciej, ale nie wiem, bo brakuje, jak widzicie, tyle. Czyli, no, <laughs> tyle. 7 chyba, nie wiem. Nie wiem, czy dobrze liczę. A włosów to mam chyba dwie strony, a i jeszcze 4 pary mi brakuje do 3, więc proszę o, no właśnie, włosy. I tutaj mam 3 strony chyba. Tak, 3 strony jeszcze. 8 rzeczy mi brakuje, ale okej. <clears throat> 7 minut. Okej. I się wyprzedaż właśnie skończyła. Tak. Może, ale to jeszcze nie wiem. Może nagram, jak jadę w autobusie, ale to nie wiadomo. Nie wiem, czy będę miała zasięg, bo raz tak miałam, że nie miałam. Okej. O mój Boże. Ej, to ona... Już myślałam, że mi przyjęła, ale okej. Uff. Ale się ten... To już w top jest, czekajcie. Wpiszemy Adriana 11125. Jest tutaj. Ona tak szybko robi te levele. Na serio, patrzcie. Jeszcze mi nie przyjęła, ale okej. Tak to ona właśnie tak jest ubrana. No i nie wiem, co teraz robić. Tak dodałam nowe zdjęcie, jak mi padało. Miałam taką wielgaśną kałużę. Miałam, schody były całe w wodzie, jak widzicie. Ten niebieski, to jest ten, jak to, mój balkon. No, bo ja mieszkam na górze. Czekajcie chwilkę.
Widzicie? No. Teraz tu już sucho jest. No. I tak właśnie mieszkam tutaj sobie. To jest mój balkon. Teraz jestem przy oknie. No i widzicie, no, tak to wygląda. Moje życie. A na blogu, jak to powiedzieć, możecie do mnie pisać. No. Możecie na Movistar Planet do mnie pisać i podam wam nazwę, au, walnęłam się o laptop, nazwę bloga, to ja wam podam i tam są tam parę rzeczy o mnie. Okej, i tak to właśnie wygląda, jak widzieliście, to jest tak samo, więc nie oszukiwałam i w ogóle. I tak. Okej, tak właśnie wygląda moja świnka, to jestem ja, taka trochę rozczochrana. Teraz też jestem taka rozczochrana, ale wam nie pokażę, to są moje włosy. Tak, no. Jak chcecie, to mogę wam pokazać moje świnko. A, i teraz może nagram coś aparatem, ale to chyba wieczorem, bo moi rodzice kupili aparat i mogę teraz sobie nagrywać normalnie. Wczoraj go wypróbowałam. <laughs> Okej, no to ja robię tak inaczej, taką... Oj, mam nowe paznokcie dwukolorowe. <laughs> Okej, to ja wam nawet mogę pokazać. Mam 3 zwierzaki w klatce. Taki problem. Jaki ty tu bałagan zrobiłeś? Ty moja świnko jedna. A, au. <laughs> To właśnie ona. No ona. Ona. Okej, to już kończymy. Tam z tyłu są jeszcze dwa. I tak. Na zdjęciu jestem jeszcze. Na jednym jeszcze zdjęciu jestem ja. I tak. To ja. To jest tamtego roku. I teraz siebie nie pokażę, bo jestem rozczochrana. I jest, no, 16, ale i tak jestem rozczochrana. Więc może siebie nie pokażę dzisiaj. Przykro mi bardzo. Bardzo mi przykro. Ale nie pokażę. I ten lód. Tak, to jest właśnie moja fototapeta. Jak widzicie. Foto, foto, foto. Okej. Ja mam trochę tutaj mój kubek. <laughs> Muszę go zanieść. A to za chwilę. <laughs> Jakby co, to tego nie widzieliście. I tak, właśnie byłam na telefonie, no, na tym, co nagrywam i nawet nie wiecie, co wygrałam. Pandę! Ona taka słodka jest. Widzicie? Słodka, nie? Okej, teraz nie wiem. Już 12 minut, o mój Boże. Nie, nie będę ci robić luków, ale okej. <laughs> Mój brat ściągnął The Forest. O, to jest fajne. Ja lubię w to grać. Wiem, że to jest, jestem niepełnoletnia, ale i tak gram nawet w GTA. Dlatego mnie chłopacy w mojej klasie mnie lubili. Bo to fajne. I w ogóle. Okej. <clears throat> Jakby co, to stać mnie na najlepszą grafikę. No ale teraz to jest mój telefon i może kiedyś będę miała nowy telefon. Ale to kiedyś. Nie wiadomość. Przyjaciele. Okej. Gdzie jest moje? To jest moje? Tak, to nie jest moje. Twoje, szukajcie tutaj twoje obleśne czy coś takiego imię. Bo to moje będzie. Ręka mi się trzęsie, nie wiem czemu. A to jest to, tu. To jest moje właśnie. Pierwsza litera twojego imienia, czyli trzecia litera twoje Movistar, nie cyfry. Dodaj ko, czwarta, chodziło o kosmitę, okej. <laughs> Czwarta litera imienia twoje BFF, czyli najlepsze przyjaciółki na zawsze. I tam mam jeszcze chyba jedno, ale nie chce mi się szukać. <laughs> Okej. Jaka nuda cały czas teraz na Movie Star Planet. Naprawdę. Ej, to my już kończymy. Nara. Łapki, suby i komentarze i do widzenia. Pa, pa.